Dzień dobry, zapraszam na serwis informacyjny miasta Katowice. Zobaczmy skrót wydarzeń na dziś. Konferencja dotycząca przebudowy Centrum Katowic. Filia Centrum Kultury Katowice na ulicy Mariackiej. Wystawa Budowanie Artysty. Wielkie czyszczenie Mariackiej. 8 sierpnia odbyła się konferencja prasowa prezydenta Katowic Piotra Uszoka w sprawie przebudowy centrum miasta. 3 lipca ogłoszono wyniki konkursu na przebudowę rynku. Jury nie przyznało pierwszej nagrody. Drugą nagrodę zdobył projekt GPP Grupa Projektowa oraz Agencja Projektowa Architektury Expo z Krakowa. Prezydent oraz architekt miasta tłumaczyli, jakie działania zostaną podjęte w najbliższym czasie.
Prezentowana praca GPP, Biura Projektowego z Krakowa, przedstawiło bardzo ciekawe rozwiązania urbanistyczno-architektoniczne, ponieważ wytyczyło centralną przestrzeń, powiedzmy rynku, tworząc krawędzie od strony północnej, od strony zachodniej, od strony wschodniej. Sąd konkursowy powiedział, że należy wytyczone krawędzie centralnego placu uzupełnić, wyposażyć w funkcje takie jak restauracje, kluby, sklepy, żeby ta przestrzeń była bardziej przyjazna, żeby mieszkańcy chcieli tam przyjść.
Sąd konkursowy dał zalecenia do tej pracy, 9 zaleceń, i uważał, że należy kontynuować współpracę z zespołem projektowym, ponieważ nie można współpracować bezpośrednio, czyli dając zlecenie z wolnej ręki. Musieliśmy ogłosić, czy ogłosimy za chwilę przetarg ograniczony. I w tymże przetargu w pierwszej fazie mogą brać udział zespoły z całej Europy, które będą bardzo dokładnie sprawdzane pod względem finansowym, osiągnięć swoich i tak dalej. I drugim etapem, co jest bardzo ważne, będzie etap, którym będą kryteria cenowe i kryteria, to co jest dla mnie bardzo istotne, już architektoniczne. Czyli tenże zespół będzie musiał przedstawić koncepcję bazującej na koncepcji, która zdobyła drugą nagrodę, z zaleceniami sądu konkursowego. I to już będzie oceniać zespół składający się między innymi z architektów i on wybierze pracownię, która będzie prowadziła te prace projektowe w tym obszarze, o którym mówimy, czyli między Rynkiem 13, między ulicą Moniuszki, Zenitem i Skarbkiem i tak dalej.
Władze Katowic cenią sobie podpowiedzi mieszkańców miasta.
Cały czas jesteśmy otwarci na uwagi. Chcę podkreślić, że dokładnie zapoznałem się, pomimo tego, że nie było mnie osobiście, z wynikami spotkania na ulicy Mariackiej. Brałem udział w debacie w Rondzie Rynek. Przestrzeń nie jest przestrzenią zamkniętą, ciągle dyskutujemy. Ja myślę, że każde uwagi będą skrzętnie przez nas brane pod uwagę. Jeżeli nie będą burzyły ogólnej koncepcji, na pewno będą uwzględnione przez biuro projektowe.
Kiedy ostatecznie pojawi się finalny projekt Centrum Katowic?
I jeśli nam się uda 15 ogłosić przetarg ograniczony, to pierwsze efekty zobaczymy we wrześniu, Czyli będziemy mogli wybrać te ileś zespołów, które będą brały udział już w tej zasadniczej rozgrywce, a finały będą na święta, czyli w grudniu. Potem założenie jest takie, że pierwszy kwartał to jest skończenie projektu tej przestrzeni pierwszej, tego salonu kwiatowego i nadzieja, że w następnym kwartale rozpoczną się już prace budowlane, a do końca roku 2013 muszą zakończyć projekt budowlany i wykonawczy na całą przestrzeń tą, o której mówiłem.
Na ulicy Mariackiej otwarto filię Centrum Kultury Katowice. Jest to nowe miejsce, w którym można poznać ofertę kulturalną miasta. Organizatorom zależy na propagowaniu bardzo szeroko pojętej sztuki, dlatego umożliwiają nieodpłatną prezentację dokonań różnego rodzaju twórców.
Informujemy tutaj, co się dzieje właśnie w Centrum Kultury Katowic. Organizujemy tutaj różne wydarzenia, imprezy. Ludzie mogą przychodzić do nas właśnie organizować warsztaty, udzielamy pomieszczenie tutaj. Z dnia na dzień jest coraz tu więcej osób. Placówka jest otwarta od wtorku do niedzieli, od 15 do 22. Można napisać do nas też maila z pomysłem na właśnie wydarzenie jakieś, na imprezę. mariacka@ck.art.pl.
Kalendarz wydarzeń powoli, ale systematycznie zapełnia się.
15 sierpnia bodajże będzie pierwszy w Katowicach turniej fabularyzowanej gry karcianej Jakub Wędrowicz. Mamy zamiar zorganizować jeszcze tutaj spotkania autorskie. Stowarzyszenie Zabytków Informatyki do nas przyjedzie na event, który odbędzie się bodajże 22. Na wrzesień jest zorganizowane cykliczne granie na Mariackiej. Czyli po prostu zespoły do nas przyjeżdżają tutaj, rozkładamy płytę i zaczynają grać na przykład co wtorek o danej godzinie.
Nowa filia Centrum Kultury Katowice będzie funkcjonowała do października. Od 10 sierpnia do 5 września w Galerii Plus w Rondzie Sztuki można oglądać wystawę Michała Kotuli Budowanie artysty. Budowanie artysty to akcja artystyczna, dla której podstawą jest synteza estetyki nowych mediów z ideą rozwoju i twórczości. Jej autor jest już mocno rozpoznawanym artystą zarówno w kraju, jak i za granicą. Wystawa w Rondzie Sztuki jest wyjątkowa pod względem technik zastosowanych przy tworzeniu dzieł.
Chciałem wymyśleć jakąś formułę, żeby ludzi z jednej strony z bliska, żeby sobie oglądali pracę, żeby mogli dojrzeć jakiś szczegół, coś takiego, co mogą zobaczyć właśnie w bezpośrednim kontakcie z pracą, ale żeby też ta praca miała drugie dno, czyli właśnie żeby można było odejść sobie daleko i zobaczyć główny motyw, gdzie właśnie te moduły, te elementy składowe, które też są jakimiś przedstawieniami, obrazami, tworzą całość, tworzą właśnie motyw, który się widzi z daleka i jest gra pomiędzy tym motywem głównym a tym motywem drobnym. I to właśnie mnie interesowało. Moim zamiarem było też danie do myślenia, żeby ludzie sobie się zatrzymali chwilę, nie tylko obejrzeli, zobaczyli, aha, fajny obraz, czy tam fajna grafika, nie wiem, fajna instalacja, poszli dalej, tylko zamiar był taki, żeby zatrzymali się na chwilę I żeby poczytali, pooglądali, zastanowili się, odeszli dalej, żeby mieli różne spojrzenia, żeby na dłużej ich zainteresować i żeby, no właśnie, żeby to dało do myślenia.
Wystawa potrwa do 5 września. Ulica Mariacka w Katowicach jest najczęściej uczęszczanym deptakiem w mieście. Co weekend bawią się tam setki młodych katowiczan. Dlatego ważne jest, by dbać regularnie o jej czystość. W czwartek zakończyło się wielkie czyszczenie ulicy Mariackiej przez specjalnie wynajętą do tego celu firmę.
Utrzymanie porządku na ulicy Mariackiej to nie jest łatwe zadanie. Takie generalne mycie maszynami i środkami impregnującymi odbywa się raz w miesiącu. Koszt takiego mycia miesięcznego to 14 tysięcy złotych. Oprócz tego codziennie Mariacka jest sprzątana, nawet kilka razy dziennie maszynami myjącymi. Kosze na śmieci są opróżniane też kilka razy dziennie, więc staramy się o to, aby ta reprezentacyjna ulica w naszym mieście była czysta i zachęcała wszystkich do spędzania tutaj wolnego czasu. Ta ulica jest bardzo eksploatowana, po każdym weekendzie pojawiają się nowe plamy, więc takie raz w miesiącu poważne, gruntowne czyszczenie jest nieuniknione, abyśmy mogli cieszyć się przyjazną ulicą Mariacką. Wybieramy taki dzień, aby była pogoda sprzyjająca, żeby było ciepło i żeby nie padał deszcz. Ważne jest to, aby te środki impregnujące, którymi ulica jest czyszczona, nie zostały od razu zmyte, więc wybieramy takie dni bezdeszczowe, żeby te środki mogły zadziałać i tą ulicę wyczyścić.
Apelujemy o wspólne dbanie o reprezentacyjny deptak Katowic. Więcej informacji na prezentowane dziś tematy znajdą Państwo na stronach comtv.pl oraz katowicetv.eu. Na kolejne wiadomości zapraszam za tydzień. Do zobaczenia!